Otwieram czternastą uroczystą sesję Rady Gminy Platerów. Bardzo serdecznie witam pana wójta, panią skarbnik, szanownych radnych, sołtysów, no i naszych szanownych z gminy pana wójta, panią przewodniczącą, panią skarbnik, panią sekretarz, sołtysów, radnych, pana Sylwestra, witam serdecznie. Oglądają nas za pośrednictwem transmisji online. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że w sesji uczestniczy piętnastu radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować prawomocne uchwały. Przedstawię Państwu teraz proponowany porządek obrad. Odczytam treść. Punkt pierwszy, otwarcie obrad. Punkt drugi, sprawy organizacyjne. Litera A, stwierdzenie kworum. Litera B, przedstawienie porządku obrad. Litera C, przyjęcie protokołu z obrad poprzedniej sesji. Punkt trzeci, złożenie podziękowania przez, przez wójta gminy Platerów, przewodniczącego Rady Gminy Platerów z okazji Dnia Samorządu Terytorialnego. Punkt czwarty, podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej gminy Platerów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Punkt piąty, podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę w trybie bezprzetargowym nieruchomości rolnej stanowiącej własność gminy Platerów. Punkt siódmy, sprawozdanie wójta gminy z realizacji uchwał Rady Gminy oraz informacja o wprowadzonych zmianach umowy dotacji przyznanych gminie.
Rady Gminy oraz informacja o wprowadzonych zmianach dotacji przyznanych gminie. Punkt ósmy.
Punkt ósmy, punkt siódmy, przepraszam.
Informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami.
Informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami.
Punkt ósmy. Wolne wnioski, oświadczenia radnych i zaproszenia gości.
Punkt ósmy, wolne wnioski, oświadczenia radnych i zaproszeń gości. I punkt dziewiąty, zamknięcie.
Punkt dziewiąty. Zamknięcie obrad. Czy są uwagi dotyczące przedstawionego
Czy są uwagi lub wnioski co do przedstawionego porządku obrad?
Nie.
Bardzo dziękuję.
Dobrze, tutaj zgodnie z sugestią pana wójta przeniesiemy punkt trzeci na koniec w wolnych wnioskach, oświadczeniach radnych i zaproszeniach gości. Dobrze? Przystąpimy do głosowania nad przyjęciem porządku obrad. Antoniuk Agnieszka, Baranow Wiktor, Bogusz Marek, Boś Kamila, Kubić Urszula, Kuliński Kamil, Ludwiczuk Radosław, Mazuruk Daniel za, Mikiciuk Sławomir, Mikołajczuk Maciej, Musiolik Małgorzata, Omelańczuk Krzysztof, Szewczuk Urszula, Wojtczuk Edyta, Wyrzykowska Justyna.
Za. Za.
Bardzo dziękuję.
Za.
Porządek obrad został przyjęty jednogłośnie, piętnastoma głosami za. Przez literka C w biurze Rady Gminy dostępny był protokół z poprzedniej sesji Rady Gminy. Czy są uwagi co do protokołu? Nie ma uwag. Bardzo dziękuję. Radni zapoznali się z protokołem. Nikt nie wniósł uwag do protokołu. W związku z powyższym przystąpimy do głosowania za przyjęciem protokołu z obrad trzynastej sesji Rady Gminy Platerów.
Ściągać, to mikrofon wezmę sobie przyjmuj.
Antoniuk Agnieszka, Baranow Wiktor, Bogusz Marek, Boś Kamila,
Za.
Dlatego nie przebijam.
Kubić Urszula, Kuliński Kamil, Ludwiczuk Radosław, Mazuruk Daniel za, Mikiciuk Sławomir, Mikołajczuk Maciej, Musiolik Małgorzata, Omelańczuk Krzysztof, Szewczuk Urszula, Wojtczuk Edyta, Wyrzykowska Justyna.
Za. Za.
Bardzo dziękuję. Protokół został przyjęty jednogłośnie piętnastoma głosami za. W takim razie zgodnie z sugestią przejdziemy w takim razie do punktu czwartego. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w uchwale budżetowej gminy Platerów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok.
Jak ci radni teraz głosują, to ja tam słychać
I bardzo proszę panią skarbnik o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, dzisiejsza zmiana uchwały budżetowej jest następująca. Wprowadzamy dotację celową w kwocie czterdzieści pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na organizację drugiej tury wyborów na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Po stronie dochodów i wydatków zmiana jest w równej kwocie. Natomiast w załączniku drugim w wydatkach budżetu jest sporo przeniesień między poszczególnymi paragrafami. Takie, takie to są w sumie drobne, z trzynastek zdejmujemy środki, które nam pozostały, aktualizujemy potrzebę, potrzebę odpisów na Zakładowy Fundusz Świadczeń Socjalnych po aktualizacjach. Najistotniejszą zmianą jest może zwiększenie nakładów bieżących na wydatek na remonty dróg gminnych o kwotę pięćdziesiąt tysięcy złotych, a zmniejszają się o tą kwotę wydatki na obsługę długu. Dziękuję bardzo.
Bardzo proszę, czy są może pytania do pani skarbnik?
Nie ma? Nie widzę. W takim razie odczytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy w Platerowie w sprawie zmian w uchwale budżetowej Gminy Platerów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Podstawa prawna. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. W uchwale budżetowej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok numer osiem łamane na pięćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy w Platerowie z dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku wprowadza się następujące zmiany. Ustęp pierwszy. W tabeli numer jeden planowane dochody budżetu Gminy Platerów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zwiększa się dochody budżetu o kwotę czterdzieści pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden do niniejszej uchwały. Ustęp drugi. W tabeli numer jeden a plan dochodów związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej zleconych gminie ustawami zwiększa się dochody o kwotę czterdzieści pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zgodnie z załącznikiem numer jeden a do niniejszej uchwały. Ustęp trzeci. W tabeli numer dwa planowane wydatki budżetu gminy Platerów na dwa tysiące dwudziesty piąty rok zwiększa się wydatki budżetu o kwotę czterdzieści pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa do niniejszej uchwały. Ustęp czwarty. W tabeli numer dwa a plan wydatków związanych z realizacją zadań z zakresu administracji rządowej zleconych gminie ustawami zwiększa się wydatki o kwotę czterdzieści pięć tysięcy sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych zgodnie z załącznikiem numer dwa a do niniejszej uchwały. Paragraf drugi. W wyniku zmian wprowadzonych w paragrafie pierwszym dokonuje się zmiany treści uchwały budżetowej na dwa tysiące dwudziesty piąty rok numer osiem łamane na pięćdziesiąt pięć łamane na dwa tysiące dwadzieścia cztery Rady Gminy w Platerowie z dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w następujący sposób. Punkt pierwszy. W ustępie pie-, w paragrafie pierwszym ustęp pierwszy otrzymują brzmienie. Ustęp pierwszy. Ustala się dochody budżetu w łącznej kwocie czterdzieści pięć milionów dwieście sześćdziesiąt pięć tysięcy czterysta trzydzieści siedem złotych czterdzieści trzy grosze. Z tego punkt pierwszy. Dochody bieżące w kwocie dwadzieścia dziewięć milionów trzysta trzydzieści trzy tysiące czterysta czterdzieści pięć złotych pięćdziesiąt dziewięć groszy. Punkt drugi. Dochody majątkowe w kwocie piętnaście milionów dziewięćset trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden złotych osiemdziesiąt cztery grosze. Ustęp drugi. Ustala się wydatki budżetu w łącznej kwocie czterdzieści sześć milionów osiemset osiemnaście tysięcy siedemset osiemdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt cztery grosze. Z tego punkt pierwszy. Wydatki bieżące w kwocie dwadzieścia osiem milionów dwieście dziewiętnaście tysięcy pięćset osiemdziesiąt trzy złote pięćdziesiąt osiem groszy. Punkt drugi. Wydatki majątkowe w kwocie osiemnaście milionów pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy dwieście jeden złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy. Paragraf trzeci. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Platerów. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia.
Przystąpimy teraz do głosowania za przyjęciem niniejszej uchwały. Antoniuk Agnieszka, Baranow Wiktor, Bogusz Marek, Boś Kamila, Kubić Urszula, Kuliński Kamil, Ludwiczuk Radosław, Mazuruk Daniel za, Mikiciuk Sławomir, Mikołajczuk Maciej, Musiolik Małgorzata, Omelańczuk Krzysztof, Szewczuk Urszula, Wojczuk Edyta, Wyrzykowska Justyna. Bardzo dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie, piętnastoma głosami za. Nikt nie wstrzymał się od głosu, nikt nie był przeciw. Przechodzimy do kolejnego punktu. Kolejnym punktem jest podjęcie uchwały w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę w trybie bezprzetargowym nieruchomości rolnej stanowiącej własność gminy Platerów. I bardzo proszę pana wójta o kilka słów wyjaśnienia.
Proszę Państwa, jest to nieruchomość rolna we wsi Rusków. Pan, który dzierżawi to pole już od, od iluś tam lat, kończy się umowa i przedłużamy po prostu tą umowę. Radny z Ruskowa, jak i sołtys wyrazili zgodę, także proszę o podjęcie stosownej uchwały o przedłużenie dzierżawy w trybie, w trybie bezprzetargowym. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Bardzo proszę, czy może są jakieś pytania, wątpliwości? Nie ma, nie widzę. W takim razie odczytam treść uchwały. Uchwała Rady Gminy w Platerowie w sprawie wyrażenia zgody na oddanie w dzierżawę w trybie bezprzetargowym nieruchomości rolnej stanowiącej własność gminy Platerów. Podstawa prawna. Rada Gminy uchwala co następuje. Paragraf pierwszy. Wyraża się zgodę na oddanie w dzierżawę w trybie bezprzetargowym na rzecz dotychczasowego dzierżawcy na okres pięciu lat nieruchomości rolnej oznaczonej numerem działki sześćset dziewięćdziesiąt jeden o powierzchni jeden przecinek trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery tysięczne hektara położonej w obrębie Rusków, stanowiącej własność gminy Platerów. Paragraf drugi. Wykonanie uchwały powierza się wójtowi gminy Platerów. Paragraf trzeci. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Przystąpimy do głosowania za przyjęciem niniejszej uchwały. Antoniuk Agnieszka, Baranow Wiktor, Bogusz Marek, Boś Kamila, Kubić Urszula, Kuliński Kamil, Ludwiczuk Radosław, Mazuruk Daniel za, Mikiciuk Sławomir, Mikołajczuk Maciej, Musiolik Małgorzata, Omelańczuk Krzysztof, Szewczuk Urszula, Wojczuk Edyta, Wyrzykowska Justyna. Bardzo dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie, piętnastoma głosami za. Nikt nie wstrzymał się od głosu, nikt nie był przeciw.
Kolejnym punktem jest sprawozdanie wójta gminy z realizacji uchwał Rady Gminy oraz informacja o wprowadzonych zmianach kwot dotacji przyznanych gminie. I bardzo proszę pana wójta o zabranie głosu.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, było sześć uchwał. Pierwsze dwie, jak zwykle, dotyczą zmian w budżecie, jak również w W P F-ie. Trzecia uchwała w sprawie rozpatrzenia petycji Ogólnopolskiego Zrzeszenia Sędziów, to co ci Sarnaki sąsiedzi podejmowali. Czwarta uchwała w sprawie miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego dla konkretnych działek. Piąta uchwała w sprawie przystąpienia gminy Platerów do realizacji projektu partnerskiego ku nowym horyzontom, to co szkoła w Platerowie z samorządem, z gminą składała wniosek oczywiście pozytywnie i teraz to będzie realizowane. I druga uchwała też dotyczy kompetencji w przyszłości, czyli szkoła w Górkach, też również składany był wniosek wspólny, uzyskał pozytywną akceptację i będzie teraz realizowany. Podjęte uchwały zostały podane do wiadomości poprzez wywieszenie tablicy ogłoszeń, jak również w Biuletynie Informacji Publicznej. W okresie między sesjami wprowadzano zmiany kwot dotacji przyznanych gminie zarządzeniem wójta. Dziękuję bardzo. Pytania proszę.
Bardzo proszę, czy są jakieś pytania do pana wójta? Nie ma, nie widzę. W takim razie przechodzimy do kolejnego punktu. Kolejnym punktem jest informacja przewodniczącego Rady Gminy o działaniach podejmowanych w okresie między sesjami. dwudziestego piątego kwietnia urzędowałem w biurze Rady. dwudziestego szóstego kwietnia wspólnie z panem wójtem robiliśmy objazd po części terenu naszej gminy. trzeciego maja uczestniczyłem w uroczystości przekazania nowego samochodu dla O S P Platerów, za co za zaproszenie bardzo serdecznie dziękuję. piątego maja urzędowałem w biurze Rady Gminy. dziewiątego maja pełniłem dyżur w biurze Rady Gminy Platerów. trzynastego maja urzędowałem w biurze gminy oraz przyjmowałem interesanta. dziewiętnastego maja pomogłem w transporcie żywności dla G O P S Platerów i dwudziestego drugiego maja uczestniczyłem w pracach Komisji Wspólnej Rady Gminy Platerów. Czy są może do mnie jakieś pytania? Nie ma. Nie widzę. Bardzo dziękuję. W takim razie wracamy do tego naszego punktu trzeciego. I nie wiem, panie wójcie, czy chciałby pan pierwszy zabrać głos? Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, szanowni sołtysi, radni, panie wójcie, pani minister finansów gminy Sarnaki, pani minister finansów gminy, gminy Platerów.
Proszę Państwa, to co wójt wspomniał na sesji sarnackiej kilkanaście minut temu. Kontynuujemy dalej. Tutaj, panie wójcie, bym poprosił wspólnie razem. Chcemy złożyć, proszę Państwa, sołtysom radnym życzenia. Są to samorządowcy, którzy, którzy pełnią służbę. Jest to służba niekiedy niewdzięczna, albo w większości niewdzięczna, bo każdy nie wszystko dostaje, czego oczekuje. Ja wiem, bo blisko jesteśmy, współpracujemy z sołtysami radnymi, jeżdżę na zebrania, również i nasz kolega, ale to on będzie za siebie mówił. I no, spotykamy się z różnymi tutaj obelgami, słowami różnymi. Ale chcę powiedzieć, Państwo się nie załamujcie. Pełnicie tą służbę, kiedyś ona będzie wynagrodzona. I pamiętajcie jedną rzecz, że to, co w tej chwili wspólnie razem zrobimy, to, co wspólnie osiągniemy, pozostanie na pokolenia. Tego nikt nie zabierze, wykopie, zerwie. Także jeszcze raz Państwu sołtysom i radnym życzę wszystkiego dobrego. I tej wytrwałości i do przodu. Nie ma co się załamywać. A teraz zwrócę się do pani minister Sarnak i pani minister Platerowej. Finansów oczywiście. No, chcę powiedzieć tak nieśmiało, żeby, żeby, żeby no, wybaczyły, przebaczyły nam, że nieraz chcemy zrobić dwa razy dwa to jest cztery, a ja kombinuję, żeby sześć zrobić. No tak. No i panie minister nieraz, no, powie mi do słuchu, ale myślę, że się na mnie nie gniewa. Więc życzę, żeby miała zrozumienie. <laughs> Żeby jej zawsze zdrowie służyło, wytrwałość z tym wójtem, z tymi wójtami. No ale no też powiem, że chcemy jak najwięcej osiągnąć, żeby tutaj u nas zostało. <clears throat> Taki jest nasz cel. Tutaj wspomniał wójt Grzegorz o samorządności.
Ja chcę tu Państwu powiedzieć z całą odpowiedzialnością, że ta samorządność jest ale na papierze. Dano nam samorządność, tylko nie dano nam władzy. Kiedyś zapytałem któregoś z dygnitarzy wysoko postawionego, ile mieliśmy samorządności w gminach. Nie odpowiedział mi od razu, ale po pół godziny przyszedł i powiedział, że trzy miesiące. Chcę Państwu powiedzieć, że gdyby ta samorządność rzeczywiście była, to w tych gminach, bynajmniej ja o swojej mówię, to byłoby tych inwestycji dwa razy tyle. Bo jeżeli, jeżeli, są, jeżeli, jeżeli jest samorządność, to daje się temu wójtowi, tej radzie władzę i potem się za to rozliczy. A nie, jak Państwo wiecie, wójt wie najlepiej, jak cokolwiek zbudować, uzyskać pozwolenia, to trzeba worek soli zjeść najpierw, się nawkół i dopiero, i dopiero jakoś to z ledwością wychodzi. Rozliczenie, już nie powiem o tym. Także tutaj, ponieważ to jest wszystko nagrywane, jeszcze raz powtarzam, że oddajcie nam samorządność, wysoki dziennikarze, a my sobie poradzimy. Także jeszcze raz Państwu życzę wszystkiego dobrego, zdrowia, pomyślności, wytrwałości, wszystkiego co najlepsze. I nie poddawać się.